Siemaneczko, z tej strony Maciej, witam Was 11 kwietnia. Dzisiaj zaprezentuję Wam zestaw uprawowo-siewny. Będzie to kolejny test, który wykonuję odnośnie swoich maszyn na gospodarstwie. Poznacie moją opinię, zobaczycie, jak ta maszyna wygląda po latach eksploatacji. Krótko Wam opowiem o maszynie, z czego się składa, jak jest zbudowana, jakie ma funkcje oraz co o niej myślę. Także myślę, że to będzie fajny, ciekawy film. Zapraszam do oglądania. Jest to bardzo popularny zestaw w Polsce, składający się z agregatu uprawowo-siewnego oraz siewnika firmy Famarol. Agregat jest Rolmasz. Obecnie wszystko podlega pod Unię Group. Już przed Waszymi oczami nasz zestawik, który mamy od nowości, został zakupiony tak jak rozsiewacz, którego recenzję moją mogliście oglądać kilka filmów temu. Także myślę, że możemy przystąpić do prezentacji. Na samym początku możecie zauważyć wał wykonany z płaskowników, średnica wału około 300 mm na ziemię piaskowe. Średnio się to spisuje z tego względu, że łatwo go zapchać. Zbyt mała średnica, co powoduje późniejsze zapychanie. Tuż za nim mamy kolejny wał, wał rurowy o takiej samej średnicy. Jest to zestaw zamocowany na układzie takim wahadłowym. Tutaj mamy dwa rzędy pazurów zwykłego typu. Część już została wymieniona. Tak wygląda rama. Tutaj zobaczcie dane techniczne. Macie 2002 rok. Przypomnę, że zestaw mamy od początku, czyli od nowości. Zawsze garażowany, czyli rok w rok był pod dachem. Na wyposażeniu mamy w standardzie belkę, która umożliwia szybkie zaczepianie. Regulacja głębokości pazurów, podpory pod koła siewnika, hydropak na dwóch siłownikach, nie jak to obecnie robią na jednym siłowniku i na cienkich profilach różne firmy. Tutaj naprawdę, jeżeli chodzi o jakość wykonania, o materiały, to jak na polską firmę duży plus. Jeżeli chodzi o budowę, to chyba powiedziałem wszystko. Tutaj jest również możliwość zablokowania i możemy mieć wały w stałej pozycji.
Przejdźmy może do siewnika. Siewnik wyposażony jest w pazury spulchniające ślady ciągnika. Niestety tutaj w podstawowym wyposażeniu mamy mechaniczne znaczniki, które rozkłada się tutaj w ten sposób. Mamy również mechaniczne ścieżki. Oba polecenia wykonuje się za pomocą linek z pokładu ciągnika. Tutaj Wam może pokażę jeszcze tabliczkę znamionową. Zestaw waży łącznie około 1 tony. Jeśli się nie mylę, to agregat ma 600 kg, a siewnik 400. Wszystko współpracuje z MTZ-em, gdzie ciągnik fajnie sobie radzi. Jest idealnym ciągnikiem, jeżeli chodzi o taki zestaw. Ciągniki o takiej mocy idealnie się spisują z takimi zestawami. Tutaj macie korbę do wykonania próby kręconej. Tak wygląda siewnik z tyłu. Zobaczcie. Może się oddalę. Nawet fajnie się to prezentuje wszystko na wideo. Siewnik wyposażony w 29 redlic o rozstawie 10,3 cm. Również mamy zgrzebło. Próba kręcona, którą korbę tam widzieliście, odbywa się za pomocą 17 obrotów. Musimy wykonać tylko 17 obrotów kołem, co później mnożymy przez 100 i daje nam ilość ziarna wysianą na 1 hektar. Średnica koła to 634 mm. Tutaj macie, jak to się fachowo nazywa, skrzynia bezstopniowa, tak? Do ustawiania wydatku na hektar. Wydajność takiego zestawu to około 2,2 hektara na godzinę. Co warto tutaj jeszcze pokazać? Zbiornik, tutaj chyba mamy jeszcze jęczmień. Tutaj macie tabelę wysiewu do tego siewnika.
Jeżeli chodzi tutaj o pojemność zbiornika na ziarno, to jest to 350 kg. Tutaj szybki sposób do odłączenia zestawu lejków. Wstawiamy takie korytko, między innymi do próby kręconej czy do opróżniania nasion. Przejdźmy może z tej strony. Wskaźnik ścieżki. I co? To by było tyle odnośnie funkcji tego zestawu, z czego on się składa. O, również macie tutaj blokadę, żeby się Wam nie rozłożył zestaw, jeżeli chciałby ktoś z tego skorzystać. Co mógłbym tutaj powiedzieć? Jeżeli chodzi tutaj o samą budowę tego zestawu, no to wygląda to wszystko dość solidnie, jak na polską maszynę, jak na tamte lata. Nawet jeżeli chodzi o malowanie, zobaczcie, tutaj mało co rdzewieje. Głównie elementy, które współpracują z ziemią, gdzieś coś było obite. Tak to nie widać zużycia. Ten zestaw będzie miał za 2 lata równo 20 lat, także jak na 20 lat to chyba zgodzicie się ze mną, że całkiem, całkiem fajnie się trzyma. Pazurki dosyć miękkie, lubią dość często pęknąć sobie, szczególnie jak się zapomnimy i cofniemy ciągnikiem do tyłu. Tak jak powiedziałem, wały na ziemiach piaszczystych lubią się zapchać, dlatego warto wtedy na przykład zwolnić. Tutaj była jedna usterka, zobaczcie, widać spaw, czyli to, jeżeli chodzi tutaj o takie sprawy pęknięć, jakichś urwań. Tam również delikatnie coś było heftnięte, chyba blokada tego, nie wiem, ogranicznika, tak żeby się nie wypięło, Tutaj jakieś delikatne oznaki korozji, prawdopodobnie było tutaj coś puknięte. A tak to cała maszyna prezentuje się, myślę, że całkiem ok. Co Wam tutaj mogę powiedzieć? W tamtych czasach obecny zestaw, który widzicie na wideo, kosztował około 15 tysięcy złotych. Myślę, że że nie pomyliłem się. Wiele, 15 tysięcy chyba około. Gdzieś mieliśmy dowód zakupu. Do zestawu mamy również instrukcję obsługi. Prawdopodobnie kiedyś mógłby być na sprzedaż, jak będziemy szukać jakiegoś takiego zestawu do New Hollanda, do większego ciągnika, to byłby ten zestaw na sprzedaż, ale to może w dalekiej przyszłości. Jak na razie nie planujemy zmiany. Bardzo fajny, przyjemny zestaw. I co? Tutaj jeszcze warto powiedzieć o wysiewie. No ten wysiew, jeżeli chodzi tutaj o tą skrzynię bezstopniową, to ciężko tutaj się opierać na jakiejś tam większej precyzji. No nie jest to zbyt dokładny sprzęt, ale słuchajcie, nie ma tragedii, nie ma tragedii, to jest najważniejsze. Jak na tą maszynę, to mi się wydaje, że jest całkiem ok. Co chciałbym tutaj jeszcze powiedzieć? Maszyna pracuje z MTZ-em naszym. I tata lubi współpracować z tym zestawem, tym ciągnikiem, z tego względu, że bardzo ekonomicznie to wychodzi i nie wiem, możecie celować, możecie napisać odpowiedzi, ile MTZ spala w takim zestawie. Jeżeli chodzi tutaj u nas o gospodarstwo, nie wiem, ile MTZ ma pojemności zbiornika? 130 litrów około. No to na 130 litrach na całym zbiorniku w MTZ jesteście w stanie zasiać ponad, no może nie ponad, zależy jak to jeździ. Jesteście w stanie zrobić 13 hektarów na zbiorniku, na takich kilku hektarowych kawałkach, bo jak ktoś ma długi kawałek, to jest w stanie nawet pobić ten wynik, co mi się wydaje, że to całkiem fajne spalanie w takim zestawie. Nie chciałbym niczego pominąć, mam nadzieję, że powiedziałem o wszystkim. Jeżeli macie jakieś pytania, to zapraszam do napisania komentarza, spróbuję odpowiedzieć. Jeśli potrzebujecie coś z instrukcji, również mogę Was wspomóc. Dajcie znać, jakie maszyny jeszcze chcielibyście zobaczyć z naszego gospodarstwa, jaką opinię, czego byście chcieli się dowiedzieć. Postarałbym się coś dla Was nagrać. Mam nadzieję, że prezentacja tego zestawu Wam się podobała. Jeżeli chodzi tutaj o mnie, jeżeli chodzi tutaj o polecenie tej maszyny, to jak najbardziej polecam. U nas mają nawet tacy więksi gospodarze, ci co mają po 300-400 hektarów i mają takie duże siewniki 5-6 metrowe. To jak były takie mokre lata, to posiadali taki właśnie zestaw w swoich gospodarstwach i wtedy, gdzie były takie mokre pola, gdzie były takie dość mokre lata, wiadomo nie teraz, ale kilka lat temu jeszcze, to oni nadal posiadają takie maszyny i wtedy w takich warunkach podczepiają mniejszy ciągnik i taki zestaw i również wykonują siew. Są takie właśnie u nas gospodarstwa.
gdzie posiadają właśnie taki zestaw. Wiadomo, zawsze łatwiej wyciągnąć z bagna mniejszy ciągnik, mniejszy zestaw niż jakiegoś dużego kolosa, który waży ponad 10 ton. Z mojej strony to wszystko. Mam nadzieję, że prezentacja się podobała. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Trzymajcie się, pozdrawiam, cześć.